Witam, z tej strony Obi. Chciałbym zaprezentować Wam tutorial, jak zmienić tą oto część forum. Filmik zostaje tworzony w trakcie pracy nad forum, sieci serwerów i klanowego forum fraghunters.ugu.pl. Serdecznie zapraszam. Dobra, zaczynamy. Odpalamy Total Commander. U mnie to chwilę potrwa, z moim komputerem, wiecie jak to jest. Ok. Wchodzimy w serwer FTP, który założyliśmy przy zakładaniu strony serwera. Gdy nam już się to załaduje, wchodzimy w folder Templates. Otwieramy tutaj folder z obecnym stylem na forum. Jak widzicie, u mnie ten styl jest to Licht Vision. Otwieramy ten folder z własnym stylem. Szukamy notkę Overall Header. Gdy znajdziemy tą notkę, edytujemy ją. Gdy włączy nam się już notatnik do edytowania notki, klikamy Ctrl i klawisz F. Wyskakuje nam znajdywanie. Wpisujemy tutaj słowo witaj. Klikamy znajdź następny. Znalazłem taką linijkę. Jeżeli wam też znajdzie, okaże się, że to jest dobre. Tutaj będziecie mieli www.twojanazwa.pl. W miejsce twoja nazwa wpisujemy waszą stronę. U mnie jest to akurat fraghunters.ugu.pl. Po wpisaniu tutaj swojej nazwy zamykamy to, nadpisujemy. Po nadpisaniu już tej notki rozłączamy się z serwerem FTP, zamykamy Total Commander, wchodzimy na stronę, odświeżamy ją i powinno być dobrze. Dzięki za obejrzenie, pozdrawiam, Obi. Zapraszam na stronę fraghunters.ugu.pl. Jeżeli będzie jakiś problem, piszcie w komentarzach. Na razie.